Gdy rozpoczynam podczas mszy z udziałem dzieci kazanie dialogowane, to zawsze pytam, o czym była dzisiejsza Ewangelia. Jestem przekonany, że dzisiaj bym usłyszał o Jezusie. Najczęściej taką odpowiedź słyszę, bo zawsze jest Jezus w centrum, nawet jeżeli go nie widać, nie słychać. Dzisiaj pojawia się, może nie najwięcej, ale jest jednak w centrum. Bo oczywiście o, o kim mowa? Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Jasne, że o Jezusie. Albo o kim mówi dzisiaj prorok Izajasz? Ustanowię cię światłością dla pogan. Za dwa tygodnie, drugiego lutego, będziemy słyszeć słowa Symeona, światło na oświecenie pogan. Tak, to jest Jezus. I rzeczywiście jeszcze w tej Ewangelii przynajmniej jedna rzecz jest taka, na którą warto zwrócić uwagę. Jezus jest przedstawiony przez Boga Janowi Chrzcicielowi, że to jest ten, który będzie chrzcił Duchem Świętym. Nam w okresie, niewiele po okresie Bożego Narodzenia kojarzymy Jezusa bardzo małego. Wiemy, że przychodzi Pan Jezus po to, aby zmartwychwstać, żeby pokonać śmierć. A dzisiaj według Jana Chrzciciela przychodzi po to, aby ochrzcić Duchem Świętym. Często ten Duch Święty nie jest znany, dzisiaj może nie o tym. Ale oczywiście ta Ewangelia w centrum ma Pana Jezusa, ale ta dzisiejsza liturgia pokazuje inne osoby, być może przynajmniej tak samo ważne. Mamy Jana Chrzciciela, chociażby w Ewangelii. Jana Chrzciciela, który zapowiada Jezusa, który zaświadcza, daje świadectwo, że On jest Synem Bożym. Ale mamy także Pawła, Pawła, który mówi, powołany z woli Bożej na apostoła. I mamy także proroka Izajasza, który też ma jakieś powołanie. Dzisiaj dzień o powołaniu. Początki roku zwykłego to jest czas, w którym uczymy się być uczniem Chrystusa. Ale jesteśmy zaproszeni do powołania i oczywiście mamy szczególne osoby, które są wybrane, które są powołane do tego, aby głosić Ewangelię. Ale zobaczmy, że cały czas w centrum jest Jezus. Bo ten Izajasz mówi o słudze pańskim. To dzisiejsze czytanie jest to fragment tak zwanej drugiej pieśni o słudze pańskim. W księdze Izajasza są takie cztery pieśni. One generalnie zapowiadają Mesjasza, Jezusa Chrystusa. Czym dalej, czym kolejne od pierwszej ku czwartej, tym te proroctwa są coraz bardziej konkretne, coraz bardziej znane, zapowiadają mękę Pana Jezusa. Dzisiaj słyszymy Jezusa jako światło świata. Święty Paweł też mówi o Jezusie Chrystusie, o wzywaniu Jezusa Chrystusa. No i oczywiście Jan Chrzciciel też wskazuje, ale myślę, że warto zwrócić na to uwagę, że Jezus w działaniu apostoła, powołanego człowieka jest w centrum. Chodzimy po kolędzie, rozmawiamy. Ja próbuję zawsze tego Jezusa przedstawić. Oczywiście ważne są te towarzyskie spotkania.
Ale jeżeli tam zabraknie Jezusa, jeżeli nawet nie ma innego słowa o Jezusie, to coś tu nie gra. Zdarza się, że coś próbuję o wierze i słyszę bardzo trudne słowa. No bo nie po to przyszedł ksiądz według tych ludzi. Ksiądz jest po to, żeby było dobrze, żeby mieć z ludźmi dobre relacje. Ważna rzecz. Ale w centrum musi być Jezus. I to nie tylko tam, gdzie jest łatwo i przyjemnie, bo dzisiaj słyszymy proroka Izajasza, który mówi, to zbyt mało, że jesteś mi sługą, ustanowię cię światłością dla pogan. Człowiek, który idzie w imię Pana Jezusa, nie powinien się ograniczyć tylko do tego, co do tej pory, ale ma pójść dalej. Ma zanosić światło do pogan, do tych być może, którzy nie chcą tego słuchać. Którzy być może tak naprawdę gdzieś odeszli od wiary i od Pana Boga. Papież Franciszek mówi, żeby wyjść gdzieś daleko, na jakieś, yy, na, na zewnątrz, na granicę wiary i tam mamy rzeczywiście głosić. I to dotyczy kapłanów, to dotyczy osób powołanych do służby Bożej, ale warto spojrzeć jeszcze głębiej w tę Ewangelię i w tą liturgię słowa. Bo oczywiście pierwsze czytanie mówi o słudze pańskim, mówię, najczęściej myślimy o Mesjaszu Jezusie, ale to dotyczy także każdego sługi pańskiego. Nie tylko księży, ale także ciebie, bracie i siostro. Jeżeli jesteś chrześcijaninem, to powinieneś być sługą pańskim. Święty Paweł pisze w liście do Rzymian, że jeżeli ustami wyznasz, że Jezus jest Panem, osiągniesz zbawienie. Dzisiaj też mówimy, dzisiaj święty Paweł pisze <clears throat> o wzywaniu imienia Pana naszego i naszego Pana. Jezus jest naszym Panem, a w takim razie ja jestem sługą. Czyli te słowa, które dzisiaj kieruje Pan Bóg do każdego z nas, tej liturgii słowa, to dotyczy także ciebie. To ty, jak Jan Chrzciciel, masz być świadkiem Jezusa Chrystusa, że jest Bogiem. Bo to nie chodzi tylko, żeby dużo mówić. To nie chodzi, żeby teraz mądre słówka mówić. Ale chodzi o to, żebyśmy byli świadkami Jezusa Chrystusa, który pokonał śmierć, który zmartwychwstał. Jan Maria Vianney kiedyś mówił, święty Jan Maria Vianney mówił, że nie mów o Bogu tym, którzy nie chcą tego słuchać, ale tak żyj, żeby ciebie od tego Boga pytali. Ksiądz nie do wszystkich dotrze. Ksiądz nie pójdzie być może do wszystkich pogan, bo ileś ludzi w ogóle nie wpuści księdza.
Ale to jest zadanie także dla ciebie. Abyś poszedł do pogan, do tych ludzi, którzy być może dzisiaj tu nie są w Kościele, którzy być może obrazili się na Pana Boga, na Kościół. I ty też masz za zadanie zanieść tam światło. I też masz być świadkiem. Ktoś powie, ja mam dobre życie i ja nie potrzebuję nic zmieniać. Też takie słowa słyszałem. I dzisiaj Pan Bóg także mówi, to za mało, co do tej pory. Teraz idź dalej. Idź i zanoś światło innym ludziom. Światło Chrystusa. Bądź świadkiem dla nich. Zobaczmy, święty Paweł pisze z jednej strony o sobie, że jest powołany, ale pisze do powołanych do świętości, razem z nimi. Każdy z nas jest powołany. I ja, i ty. I każdy z nas jest zaproszony do tego, aby budować królestwo na ziemi, Królestwo Boże, aby zanosić innym ludziom Ewangelię. Ten rok, który rozpoczęliśmy, rok duszpasterski, ma hasło uczniowie misjonarze. I każdy z nas ma stawać się uczniem, ale także i misjonarzem. Wiara to nie jest moja prywatna sprawa. Święty Paweł pisał, biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Jeżeli doświadczyłeś od Pana Boga mocy, łaski, to ty nie zatrzymuj jej dla siebie, tylko przekaż dalej. Zobaczmy, na co byłaby, na co by się zdała, tak w cudzysłowie, łaska od Pana Boga. Na czym by się zdało to, że Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał, gdybyś ty nigdy o tym nie usłyszał. Gdybyś nie usłyszał tej dobrej nowiny, gdyby nie było pokoleń różnych kapłanów, biskupów, ale także świeckich, którzy o tym powiedzieli. Ludzie odrzucają Kościół, ale niejako odrzucają, odcinają gałęzie, na których siedzą. Bo nie da się uwierzyć, jeżeli nie usłyszymy. Święty Paweł też pisze, jak mieli uwierzyć, jeżeli im nie głoszono. I dlatego także i ty jesteś zaproszony, aby głosić innym, aby przekazywać te światło dalej. Ale jest pewne ale. Jak zanieść światło dalej, jeżeli się tego światła nie ma? Dlatego zadanie dla ciebie. Ty rozpal światło w sobie. Mówisz, jestem wierzący. Bardzo dobrze, cieszę się, że jesteś. Tu. Ale być może weź sobie do serca, to za mało. Być może czas, abyś dopuścił w swoim życiu do takich sfer pogańskich, tych, których nigdy nie chciałeś wpuścić światła. Nie chciałeś stanąć w prawdzie przed sobą, przed Bogiem, przed ludźmi. To nie musisz wszystkiego opowiadać. Ale przed Panem Bogiem przynajmniej. Często nasza wiara jest taka bardzo powierzchowna. No tak, ładnie, przyjmę księdza po kolędzie, pójdę do kościoła. Dobrze. Ale czy, puść, czy, czy wprowadzisz Pana Boga do tych zakamarków twojego życia?
Czy pozwalasz, żeby Bóg działał także w tym, co być może dla ciebie jest niełatwe, co jest trudne, co jest gdzieś ciemność? Czasami boimy się stanąć w prawdzie, bo ta prawda nas, o nas boli. Ale ja ci powiem, diabeł zna tą prawdę i dlatego cię wypomina. I dlatego cię przestrzega, nie wchodź w to wszystko. I żyj w tej ciemności i w takim błogim przekonaniu, że jest w porządku. Ale dzisiaj Jezus mówi do ciebie, czy Pan Bóg przez tą liturgię, to może być za mało. Zaproś Boga, zapal światło w tej ciemności. I wtedy rzeczywiście zobaczysz, że Bóg działa, że Bóg jest prawdziwy. I wtedy naprawdę możesz stać się świadkiem. I możesz wtedy iść i innych zapalać. Ty, kiedy doświadczyłeś swojej nędzy w życiu, kiedy doświadczyłeś tej, jaki jesteś grzeszny, i to nie mówię nie wiadomo o strasznych grzechach, ale czasami takich grzechach niewiary, wątpliwości, zazdrości, zawiści, takiego porównywania się z innymi ludźmi. I tak naprawdę my nie chcemy uznać, że jest problem. Problem to jest w innych księżach, ludziach innych, sąsiadach, ale nie we mnie. W dzieciach jest problem, nie we mnie. Zapal, pozwól Bogu, żeby zapalił serce twoje światłem. Zaproś do tych swoich zakamarków. Poproś Ducha Świętego. Jezus chrzci Duchem Świętym. Chrzcić Duchem Świętym to znaczy zanurzyć całkowicie. Pozwól się całkowicie zanurzyć Bogu. Niech prawdę objawi w tobie całkowicie, abyś mógł stanąć tą prawdą przed Panem Bogiem. Czasami słabą prawdę, czasami taką wstydliwą prawdę. I żeby tam Bóg mógł w tobie zamieszkać. I żebyś naprawdę dla świata był świadkiem. Człowieka, który pokonał ciemności razem z Panem Bogiem i świeci. A jak mówi Pan Jezus, nie stawia się światła, znaczy kiedy pod korcem, ale na świeczniku, aby innym świeciło. Dlatego, moi drodzy, niech ten czas, ta dzisiejsza liturgia przypomni nam, jesteś powołany przez Pana Boga, jesteś potrzebny Panu Bogu. Być może po to, żeby do tych innych ludzi dojść, do których ksiądz nie dojdzie. A jeżeli nawet dojdzie, to być może po to, żeby pokazać, że to ksiądz, co mówi, to ma sens. Że to nie jest tylko czcza gadanina, ale to jest prawda. Dlatego pozwól, żeby Bóg ciebie przemienił, aby rozświetlił te twoje ciemności, te twoje pogaństwo, w cudzysłowie. Abyś mógł tym podzielić się z innymi. Abyś mógł, jak Jan Chrzciciel, powiedzieć, ja ujrzałem to i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym i warto Mu zaufać. Amen.